kropka com kropka p l.
Jesteśmy firmą z wieloletnim doświadczeniem w branży oświetleniowej. U nas znajdziecie Państwo lampy na każdą kieszeń i do każdego pomieszczenia. Nowością w ofercie są lustra kryształowe, ręcznie fazowane w różnorodnym asortymencie. Podstawą naszej działalności jest zadowolenie klientów oraz stworzenie takiej atmosfery, żeby zakupy u nas były prawdziwą przyjemnością.
Salon oświetleniowy Elektra. Tarnów, ulica Narutowicza piętnaście. Telefon zero czternaście sześćset dwadzieścia trzynaście dwanaście.
Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie.
Cześć, witam serdecznie, Karolina Kurgan, program Pokolenia. Jak widać, jestem sama, Ewy nie ma. Dlaczego? Chyba każdy z nas wie. Jest osobą bardzo przesądną, trzynastego nie wychodzi z domu, nawet małym palcem u nogi. Dzisiaj będę mieć dwójkę gości, ale to za chwileczkę. Na początek podam czat, jak zawsze, czekam na Was, na Wasze pytania na temat właśnie pecha, nieszczęścia, przesądów, zabobonów. w w w kropka pokolenia kropka t t k kropka p l. Jest możliwość też takiej zabawy interaktywnej pod numerem telefonu zero czternaście sześćset dziewięćdziesiąt trzydzieści trzy zero zero. Wielu z nas jest osobami bardzo przesądnymi. Z czegoś to wiąże? To są przesądy od bardzo stare, nawet w osiemnastym wieku. Dzień trzynasty był dniem szatana. Wiele jest przesądów różnych, różnistych. O tym się dowiemy w programie. Czekam na Was. Piszcie, co Wam się przydarzyło trzynastego, jak z tego można wyjść. A teraz bardzo proszę o sondę na temat pecha w dniu trzynastego. Dziś zapytam mieszkańców Tarnowa, czy trzynasty jest pechowy.
Nie.
Nie.
No nie całkowicie.
To znaczy?
Po prostu nie jestem przesądny.
Nie. Nie. Pecha? No jasne, że tak.
Nie.
A jest pan przesądny czy nie?
Raczej nie.
Czy wierzy pan w pecha trzynastego?
Nie.
A jest pan osobą przesądną?
nie. No, ja wiem, trudno mi powiedzieć, czy jestem przesądną. Raczej, no, niektórych rzeczy no to się raczej unika, ale to nie, nie wynika to z przesądu, tylko no, czasem jest tak, że jeżeli coś się komuś zdarzy i, no i taki przypadek kilka razy się powtarzy, no to się człowiek raczej tego tam wyższego, ale raczej przesądną nie jestem.
Nie jesteśmy przesądni.
Nie. Wierzy pan w pecha trzynastego?
Nie.
A jest pan osobą przesądną?
Nie. Nie. Nie.
Żaden czarny kot, drabina, nic?
Nie, nic, nic z tych rzeczy.
Nigdy?
Nigdy.
Nie, raczej nie.
Żaden czarny kot nie wystraszy?
Nie, nie, raczej nie.
Wierzysz w pecha trzynastego?
Nie.
Nie, ale słyszałam, że się nie udaje czasem. Mój syn brał trzynastego ślub i rozeszedł się żoną.
A nigdy się panu nie zdarzył jakiś taki pech, na przykład związany z czarnym kotem?
E, raczej nie.
Wierzysz w pecha trzynastego?
W co? Nie.
W pecha trzynastego.
Y, tak, wierzę.
Nie.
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 Koledzy różne mieli takie sytuacje i wierzę.
Co się robi, jak się spotka czarnego kota, wiesz?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Trzynasty, wie pani co, że szczęśliwe dla mnie, bo miałem tak, operację raz miałem trzynastego, później w lipcu miałem też trzynastego operację dwa razy i teraz mam trzeci raz operację.
Też trzynastego?
Też trzynastego.
Czyli dla pana jest to szczęśliwa liczba.
Tak jest, tak jest.
Jak ma się coś stać, to się i tak stanie.
Nigdy nie zdarzyło się nic złego akurat trzynastego?
Nie, nie ma to żadnego związku.
Czyli...
Nic się nie działo nigdy.
Czyli to jest dzień jak co dzień, tak?
Jak dla mnie tak.
Wierzy pan w pecha trzynastego?
Raczej nie.
Nigdy się nie zdarzyło?
Nie jestem przesądny, raczej nie.
Nie.
Nigdy?
No dlaczego? To jest bardzo przyjemny ten, że ktoś tam mówi, tak, mówili tak, że dwunastu apostołów to jest nasze, a trzynasty szatan. Co on ma do mnie, a ja do niego? Niech on se tam kusi. Nie wierzę. Ja, no to jest tak, jedni mówią, że pechowa tego. <laughs> Przypuśćmy, nasza reprezentacja trzynastego wygrywała pewne rzeczy. Nieraz tak się składa jakiś pech, że trzynastego, jak już był stan wojenny, no tak chcieli zrobić, to zrobili.
A nie wiesz, co się robi, jak się spotka czarnego kota w ten, w ten dzień?
No, głaska się go, nie?
Nie wolno przechodzić przez tą ulicę wtedy.
A ktoś mówi, ja nie mogę, ja nie mogę iść, bo kot przeleciał. No to ty przeleć jego.
Co się robi, jak przejdzie nam czarny kot przez drogę?
Ja udaję, że go nie widzę.
Nie spotkałem się z tym zjawiskiem.
Jeżeli ktoś ma mieć dobry dzień, to będzie miała. To nie jest zależne chyba od jakiejś daty czy jakieś... Nie wierzę w takie przesądy raczej.
Wierzysz może w pecha trzynastego?
Nie.
Nie.
No, chyba nie. Ja tak nie wierzę.
<laughs> Nie, nie wierzę.
Jesteś osobą przesądną?
Raczej nie.
Dzisiaj pecha to miałam, choć nie jest trzynasty.
Nie miałem nigdy trzynastego pecha. Nie wierzymy w pecha trzynastego.
Nie ma mowy.
Nie ma?
Mm.
Nie, żaden czarny kot, drabina?
nie mowy.
Nic, bo ja jestem głęboko wierząca.
Trzynasty jest pechowy czy nie?
Nie.
Nie.
Zazwyczaj trzynastego nic mi się nie dzieje.
Nie, nie wierzę w trzynastego ani w piątek, więc... I przeważnie mam szczęście w te dni.
Wierzysz w pecha trzynastego?
Nie.
Nie.
Normalny dzień dla mnie. No tak.
Nie. Nie, nie wierzymy.
Dowiedziałam się, że większość tarnowian nie jest osobami przesądnymi. Zapytani, co zrobić, gdy spotkałem czarnego kota właśnie trzynastego, odpowiadali, najlepiej jest go pogłaskać. Jestem z powrotem, nie sama. Moim gościem jest pan Mariusz Szafosz. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie państwa.
Jeszcze muszę tutaj y, powrócić. Tutaj nasza dzisiejsza maskotka. Nie jest to wprawdzie żywy czarny kot, jest biały, sztuczny i jest on na szczęście.
No
Podobno czarny przynosi pecha, więc jest z nami biały, sztuczny na szczęście. Jeszcze zapomniałam powiedzieć telewidzom, mam zaproszenie dla Was, <clears throat> makijaż do Sephory, do wykorzystania do końca miesiąca marca w Krakowie, w Galerii Kraków. A także mam y, dwa zaproszenia podwójne do teatru na piątek i na sobotę. Czekam na Was na czacie i pod numerem telefonu. No więc zaczynamy.
Proszę bardzo.
Jak wszyscy wiemy, aktor zawoda jest y, zawodem, w którym jest najwięcej przesądów. Dlaczego akurat właśnie aktorzy mają najwięcej przesądów?
To znaczy ja bym powiedział tak, że były przesądy, jak byli starzy aktorzy. W tej chwili właściwie teatr, bo yy, kiedy się tworzy przesąd? Tworzy się przesąd wtedy, kiedy, że tak powiem, chce się wytworzyć pewną taką magię, pewny, pewien czar, prawda?
Mhm.
Natomiast w tej chwili, że tak powiem, młode pokolenie, które bardzo prężnie weszło do teatru, jakby nie pozwala sobie, im czas nie pozwala na przesądy. To znaczy kiedyś przesądem było to na przykład, że się, prawda, nie jadło pestek. Teraz młodzi ludzie jedzą pestki z dyni i z, ze słonecznika. Nie gwizdano w teatrze, żeby widownia ich nie wygwizdała, a pestki, pestek nie jedzono tylko dlatego, żeby ich nie opluto. Prawda? To byli, to były tak. Na przykład y, stare aktorki, które występowały w pięknych krynolinach, nigdy nie siadały. Jak już założyła im garderobiana na przykład sukienkę, to nigdy nie siadały.
Mhm.
Całe przedstawienie potrafiły przechodzić, żeby nie przysiąść sobie sceny, prawda? Y, uczenie się tekstu na przykład na kanapie leżąc. No nie, bo położy się rolę. To są tylko takie drobne rzeczy. Nie kładzie się egzemplarza na krześle, żeby rola nie usiadła z kolei, prawda?
O proszę.
No i właśnie. No i kostium, kiedy się założyła na przykład kamizelkę lewą stroną, żaden stary aktor nie zdjął tej kamizelki. Grał w kamizelce na lewą stronę.
<laughs> Na lewej. O proszę.
I guziki oczywiście szyte, jak tam gdzieś odpadł garderobiana pani szyła guzik, no to aktor koniecznie musiał mieć, a to już jest taki jakby taki zwyczaj też babci, że prawda, żeby nie zaszyć rozumu, a aktorowi talentu, no to trzeba było w ustach trzymać nitkę i garderobiana wtedy mogła dopiero przyszyć, prawda.
Tak, wiem. Wiem, bo mam babcię krawcową i to jest to samo.
No więc właśnie, właśnie.
Nitka musi być.
Tak, tutaj był, tu jeśli u babci chodziło o rozum, a tu u aktora o talent. Także to wszystko już jest jakby pewnym takim mitem, dlatego że mówię, no, wkroczyliśmy w taki czas pośpiechu, że właściwie nie ma czasu na, na przesądy, prawda?
Nie ma czasu na przesądy.
Tak.
Jest, słyszałam o takim przesądzie, gdy aktor uczy się tekstu, ma scenariusz i gdy kartki upadną na ziemię.
Mhm. Tak.
Trzeba go przytupnąć i dopiero podnieść.
Dokładnie. No właśnie, tak.
Dlaczego?
No żeby po prostu, żeby go nie zapeszyć, no to, to właściwie i o, mogę opowiedzieć anegdotę. Jeden z aktorów, który, mój kolega, który jechał do telewizji w Warszawie, y, trzymał, popełnił dwa błędy, bo uczył się tego tekstu prowadząc samochód i ten tekst leżał na y, krześle w samochodzie, prawda, czyli na fotelu, czyli już mu rola siadała.
Mhm.
I przyhamował na, przed skrzyżowaniem, tekst spadł, więc zdjął nogę z pedału, chciał ten tekst przydeptać.
Mhm.
W związku z tym miał małą stłuczkę.
O proszę.
Także takie drobne jakby incydenty są właśnie z tym przydeptywaniem. No to już, ale to zresztą ja myślę, że ten, te, jeśli chodzi o y, Przydeptywanie tekstu to i uczniowie widzę czasami w szkole przydeptują, prawda?
Tak, w studiach.
To się gdzieś tam z teatru przeniosło, żeby przydeptać. Tak jak na przykład przed premierą wszyscy kopiemy się, że tak powiem, w pupę, prawda? Na szczęście.
Ale przed egzaminami w szkole jest dokładnie...
Przed egzaminami dokładnie i to jest ta...
Ale podobno nie wolno się obrócić. Jak dostaniemy tego kopniaka w pupę, prosto, nie obracamy się.
No to się powinno iść przodem do przodu. Tak, <laughs> tak jest, tak jest.
A pan się stosuje do tego przesądu, choćby nawet z tymi kartkami przytupnięciem nogi?
Tak, jeśli chodzi o egzemplarz na pewno. Rzadko mi się zdarza, żebym w ogóle się uczył tekstu należąco i nigdy praktycznie nie kładę egzemplarza, czyli tekstu, scenariusza na krześle.
Mhm.
To mi się zawsze na biurku, na stole, gdziekolwiek indziej, tylko nie na krześle.
To gdzie leży tekst? O proszę. To jeszcze zapytam teraz tak zupełnie z innej beczki.
Tak, proszę bardzo.
A w życiu codziennym? Jest pan osobą przesądną czy nie?
Nie, natomiast mam strasznie przesądną żonę.
Hmm.
I to jest pod...
Tak bardzo?
Tak, a trzynastego w ogóle ma imieniny dzisiaj, bo jest Krystyna.
To wszystkiego najlepszego składamy panie Krystynie.
Tak, pozdrawiamy. Pozdrawiamy Krystynę i całujemy. Natomiast ja nie, natomiast moja żona absolutnie, słuchajcie, to jest Kasandra. No to jest Kasandra po prostu, bo coś tylko się zdarzy. O Jezu, już ci się nie uda, ojej, jej, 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 jej. Także ja muszę być, że tak powiem, antidotum na te <laughs> przesądy domowe.
Aha.
Także ja nie.
A jak to jest z czarnym kotem? Co się wtedy... Co się dzieje z czarnym kotem?
O, ja bardzo lubię czarne koty i czarne koty w ogóle chodzą za mną, bo ja czasami wracam do domu późną nocą, po, prawda, po próbie czy po przedstawieniu i zdarza się tak, że na przykład idę sobie spacerem, jak jest ładna pogoda i patrzę, idzie kot, no rzeczywiście czarny i, ten, i zdarza się, że ten kot mi odprowadza tam na przykład sto czy sto pięćdziesiąt metrów i tak on idzie, ja idę.
Mhm, po próbach. Czarny.
Nie jestem nawet przesądny, jak mi przebiegnie drogę. Moja żona czeka, żeby ktoś inny przeszedł, żeby <laughs> jego dopadł ten pech.
<laughs> Żeby nie pani, tak.
Tak jest.
A jeszcze zapytam, jak to jest, bo wiemy, że aktorzy trzynastego nie chcą występować. Co się dzieje, gdy spektakl wypada właśnie na trzynastego i jeszcze nie daj Boże jest to piątek? Jest pan tak odważny i zagra pan wtedy, czy nie?
Zagram, bo grałem już, ja trzydzieści pięć lat gram w teatrze, także myślę sobie, że tych y, trzynastych y, w piątek jest ciężko, bo koleżanki niektóre są przesądne. Natomiast dzisiaj moi koledzy grają Czerwone Komety, prawda, jest trzynasty Krystyny, ale myślę, że mają bardzo dobre samopoczucie, bo ich niedawno widziałem i czekają na widownię jak każdego dnia, także wie pani, to jest y, chyba podyktowane jakby takim y, osobistym momentem, prawda, bo ja mówię, ja nie jestem przesądny, natomiast gdyby pani poznała moją żonę i tutaj, gdyby ona mówiła, to ona by tylko opowiadała o tych przesądach.
Mhm, tak. Mhm. Ja się obawiam, że pana żona tu dzisiaj nie przyszła, bo jest trzynasty.
No, a poza tym ma imieniny.
No to, to druga sprawa, ale chodzi nam o trzynastego.
<laughs> Tak. No, no.
Obawiam się, że pani Krystyna by tutaj nie przyszła.
Tak, no może, może nie przyszłaby trzynastego.
<laughs>
W każdym razie jest przesądna.
Ale jakie pan zna jeszcze przesądy tak z życia codziennego?
Właśnie, to jest trudne. No nie znam żadnych. Właściwie ja nie jestem przesądnym człowiekiem, w związku z tym... Yy, tak.
A jest taki przesąd, jak spadnie lustro, rozbije się.
A, no to siedem lat nieszczęścia, moja żona ma na ten temat całą teorię. Yy, liczy te kawałki, raz jej się...
To się liczy te kawałki?
Tak, bo to właśnie moja żona ma na ten temat teorię, wspaniałą zresztą, Licz, potrafi tak zliczyć te kawałki, raz jej się rozbiło lustro na trzydzieści parę kawałków, trzydzieści pięć lat nieszczęścia, już nie wiem czy trzydzieści pięć, ale trzydzieści parę, no jak na razie jest chyba, mam nadzieję, szczęśliwa, bo trzydzieści lat jesteśmy ze sobą małżeństwem, także.
O proszę. No to na pewno jest szczęśliwa. Ale właśnie podobno z tym lustrem, gdy drugie lustro się zbije, to jest siedem lat szczęścia.
Mhm. A no to, to trzeba, no, to znaczy trzeba znaleźć od razu, o, to jest bardzo piękne, co, pa, co pani powiedziała.
Tylko to nie musi być tak specjalnie buch lustro na ziemię.
Nie, no to przecież jak jedno upadnie i ma być nieszczęśliwe, prawda, no to leciuteńko trzeba trącić dla szczęścia to drugie.
Mhm. To drugie, tak przypadkiem, prawda?
<laughs> Dokładnie, żeby ta druga osoba przesądna nie wiedziała o tym, że to jest, prawda, zrobione.
Łokietkiem. <laughs> Mhm. Tak.
Tak, no.
<laughs> Tak samo słyszałam, że trzynastego, gdy spotkamy na, na drodze, na ulicy siostrę zakonną, przynosi to szczęście. Tylko wtedy, kiedy w momencie minięcia się z siostrą zakonną, popatrzymy na nią przez lewe ramię. Spotkał się pan z czymś takim, czy nie?
Nie, nie spotkałem się, ale to, to mnie pani zaskoczyła w tym momencie, bo to jest bardzo ciekawe. To ja, to ja zmieniam, ja zmieniam swój punkt widzenia na temat tych przesądów.
Tak, to jest bardzo ciekawe, spotkałam się z tym.
Jak spojrzę na, znaczy jak, i to ma być trzynastego? Jak się, aha, to dobrze, trzynaście.
Tak. Ale to przynosi szczęście trzynastego.
Rozumiem. No dobra, to tylko przez lewe. Jak, i będę szukał sióstr.
Tylko przez lewe w momencie, ale tak minięcia się z siostrą, tak na równi.
Rozumiem. Dobrze.
Tak samo jest jeszcze taki przesąd, że tak powiem, śmieciarką. Co się wtedy robi?
Nie wiem.
Trzy kroki w tył. To też ma podobno przynieść szczęście.
I jak jest śmieciarka?
Nie, w ogóle jak widzimy śmieciarkę, jak jedzie, raz, dwa, trzy, trzy kroczki w tył i ma być szczęście.
Aha, tak? Dobra, od dzisiaj to... Do, do, tak, tak jest, tak jest.
Będzie pan sprawdzał w życiu, tak? <laughs> Dobra, dziękuję panu ślicznie za rozmowę. Tutaj bardzo proszę o, o przerwę chwileczkę i poproszę mojego drugiego gościa.
I must have caught something in the heat of all these dances. I'm a worm with no more chances, and I've lost all doubt in a chemical romance. I guess I've been chained at the thoughts of tarnished hope. Got a funny, lonely feeling I'm not in love. You know it's not love. Don't make it look so pretty. Burn the sun, burn the light. Take, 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 take it away. Take my hand, take my life. Take, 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 take it away. Burn the sun, burn the light. Take, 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 take it away. Take my hand, take my life. Take, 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 take it away. Brothers and sisters, I'm right here with you. 'Cause everyone's got one. A story to kill me. I'm so apathetic in my resentment. Living, loving, knowing, not. Take my hand, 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 take my life.
Śniegu nie ma, jestem ja, nie jestem tym razem też sama. Drugim moim gościem jest pan Artur Koza. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Dzień dobry. Jak się dowiedziałam, jest pan sportowcem.
Zgadza się, byłem sportowcem, jestem sportowcem, a w dodatku organizuję imprezy sportowe. Także ze sportem cały czas mam do czynienia z amatorami, zawodowcami na bieżąco.
Jak to pan był i jest? Ja słyszałam, że sportowcem jak się jest raz, to się jest do końca.
Dokładnie, dlatego właśnie powiedziałem, że byłem, jestem, i będę.
Jestem i będę, tak? <laughs> Dobra, no to od razu zapytam, jak to jest w sporcie z przesądami?
Sport, sport i przesądy to jest nieodłączna para, ponieważ jak wiadomo, w sporcie potrzebne jest szczęście, a do szczęścia nie zawsze wystarczy...
Ale to jak w życiu.
To też fakt.
<laughs> Trochę szczęścia.
Dokładnie. Nie zawsze wystarczy dobry dzień, czy, czy wytrenować jakąś daną dyscyplinę sportu.
Mhm.
Czasami po prostu jest to szczęście, ten dar losu po prostu.
To jest to szczęście, prawda? <laughs> No ale jakie są przesądy na boisku, czy w szatni, pod prysznicem? <laughs>
Może inaczej. Bardziej w sumie zawodnikom, sportowcom zależy na tym, żeby jednak było szczęście.
Mhm.
Dlatego każdy się do tego szczęścia przygotowuje. Przykładowo jeśli chodzi o sporty drużynowe, piłka nożna przede wszystkim, wówczas kiedy drużyna wygrywa jakieś mecze, wówczas jest coś takiego, że Yy, wygranego składu się nie zmienia, chociaż przyjdą lepsi, nowi zawodnicy, to i tak każdy wierzy, że
Czyli ta drużyna, która wygrała, gra dalej.
dalej gra w niezmienionym składzie.
A jak na przykład jest tam po kilku meczach wygranych, jest taki jeden nieszczęsny, przegrali. Tak konkretnie przegrali chłopcy. Co wtedy?
Wtedy trzeba, wtedy trzeba coś zmienić. Wtedy, wtedy wiemy o tym, że, że jakieś ruchy trzeba poczynić, żeby jednak to szczęście z powrotem sprzyjało.
A jak to jest z ubraniami?
Z ubraniami. Są czasami po prostu szczęśliwe komplety strojów, w których zawsze idzie lub w których nigdy nie idzie.
Mhm.
Dlatego przeważnie, jeśli na przykład mamy ulubiony kolor czerwony i w tych koszulkach nam zawsze szczęście sprzyjało, to w tych przeważnie staramy się grać.
Ale co, nie pierzemy ich? Wietrzymy na balkonie?
No akurat sportowcy są, jak każdy człowiek zresztą, ale sportowcy jeszcze bardziej muszą, muszą prać swoje koszulki, ponieważ
<laughs> Czy po prostu pierzemy i gramy dalej? Ale a nie, nie wypiorą tego szczęścia wtedy? <laughs>
nie, to się wierzy, że, że ten materiał jest szczęśliwy, ten kolor koszulek jest szczęśliwy, a nie sam, sam pot, który jest w koszulkach.
Ten kolor. No bo... <laughs> W koszulce. No bo pytam dlatego, bo tak jak jest przed, stud- przed studniówką, czerwona bielizna.
Mhm.
No i mówią wszyscy, nie prać do matury. Żeby tego szczęścia ze studniówki gdzieś tam w pralce nie wyprać, żeby tam nie zostało. Dlatego pytam, czy sportowcy też tak mają, nie prać.
Nie, czasami jest coś takiego, że niektórzy sportowcy mają swoje stroje, swoje, swoje ubrania, swoje gadżety odzieżowe gdzieś tam pod, pod sobą, przykładowo szczęśliwe majtki, czy, czy przykładowo podkoszulek jeszcze jeden, który daje szczęście, lub skarpetki.
Mhm.
To jest generalnie bardzo urozmaicone, ponieważ sportowców jest bardzo wielu i, i każdy ma swój sposób na to zdobywanie dodatkowego szczęścia, a nie tylko liczenie na własne umiejętności.
Mhm. A powiedz mi, ty masz coś takiego, co ci daje szczególne szczęście?
Wychodząc na boisko przede wszystkim na, na boisko trawiaste, zrywałem zawsze kępę trawy i wkładałem sobie do kieszeni lub za koszulkę wrzucałem, żeby mi to szczęście przyniosło i czyniąc, czyniąc znak krzyża.
Mhm. Przynosiło?
To jest w sporcie <laughs> przeważnie przynosiło.
Przeważnie. <laughs> No w sporcie jak w życiu różnie bywa, prawda?
Przeważnie.
Raz u góry, raz na dole.
Oczywiście, żeby wygrać, drugi musi przegrać, dlatego to jest zrozumiałe.
No, wiadome. <laughs> A jeszcze mówiłeś mi przed programem o fajnej anegdocie z odkurzaczem. Chciałam, żebyś powiedział tutaj telewidzom. <laughs>
Tak, każdy z nas jest przesądny na jakiś sposób, szczególnie jeśli chodzi o sportowców. A najlepszym takim przykładem może być najlepszy, jeden z najlepszych utalentowanych piłkarzy reprezentacji Anglii, Wayne Rooney, który przed ważnymi meczami nigdy nie zasypia bez włączonego odkurzacza. To jest bardzo ciekawa, taka ciekawa sprawa.
Ale no ten odkurzacz mu tam trochę brzęczy, więc się chyba nie wyśpi przed tym meczem.
Nie wiem, taki ma sposób na zaśnięcie, a jeżeli odkurzacz nie pomaga, wówczas z tego co sobie pamiętam, używa suszarki do, włos do włosów swojej żony lub narzeczonej.
Czyli chodzi jednym słowem, żeby był hałas.
No, widocznie tak, taki ma sposób na swoje szczęście.
No ciekawy, ciekawy, nie powiem, ja lubię spać, gdy mam cicho w pokoju, nic mi nie brzęczy, nie szemrzy. Dobra, a jak to jest u ciebie w życiu prywatnym? Jesteś przesądną osobą, czy nie?
To znaczy, staram się nie być przesądny, aczkolwiek gdy na przykład widzę kominiarza, no to owszem, chwytam się, chwytam się oczywiście za guzik i, i cała moja rodzina również się chyta, żeby to szczęście przyniosło.
To za guzik od razu, prawda?
Gdy widzę czterolistną koniczynę, też jakoś tak Widzę, że jest szczęście. To samo z podkową. Generalnie to są takie małe, śmieszne sprawy, ale niby się człowiek, niby człowiek nie wierzy, ale czemu lepiej nie?
Nie, nie spróbujemy, nie będziemy wiedzieć.
Dokładnie.
A powiedz mi, masz super ważny mecz trzynastego w piątek. Zagrasz czy nie?
Myślę, że wszyscy zagrają. I ten...
No, uwierz mi, że nie wszyscy. Znam osoby, które trzynastego nie wyjdą z domu.
Wszyscy... Obracam się wśród sportowców i wiem, że wszyscy zagrają, z tym, że ci, co przegrają, powiedzą, że, że jednak dokładnie, że trzynastego to było i pech przyniósł ten właśnie ten, ten piątek trzynastego.
Że to przez trzynastego trzeba na coś winę zwalić. Wiesz co, ja spotkałam się z teorią, że trzynasty, ogólnie w piątek, no bo to jest ten najgorszy dzień w całym roku, trzynasty w piątek, może przypaść na przykład, w, nie wiem, w środę drugiego, że też może być pechowy.
Tak, teoretycznie.
Dla niektórych ludzi właśnie ten pechowy dzień nie jest skojarzony z trzynastym piątkiem, tylko każdy inny dzień w miesiącu. Zgodzisz się z tym, czy nie?
Przede wszystkim jest taka sprawa, że trzynastego to każdy indywidualnie do tego podchodzi. Jedni na przykład, mówiąc już tak po sportowemu, sportowcy właśnie, niektórzy wręcz uwielbiają grać trzynastką, bo to jest ich szczęśliwy numer, a inni wręcz nie ubiorą, choćby, choćby mieli właśnie wystąpić w danym spotkaniu.
Mhm. Mhm. O proszę. Ja kiedyś jak grałam, bardzo dawno, <laughs> nie powiem kiedy, ale bardzo dawno, właśnie miałam koszulkę z numerem trzynaście i nie powiem, przyniosła mi ona dużo szczęścia. Było, minęło, <laughs> już nie gram i nie mam koszulki z numerem trzynaście, ale też spotkałam się z czymś takim, dużo osób, starsze osoby właśnie mówiły mi y, podczas sondy, nie wiem czy zauważyłeś, y, że to, że trzynasty jest pechowy, to tak idzie z dziada, pradziada, mówią, że trzynastego jest nieszczęście, to już tam jest od wielu tysięcy lat, trzynasty jest pechowy.
Mhm, tak widziałem oczywiście.
To po prostu tak idzie. Ludzie, stereotyp, społeczeństwo łapie się tego, że trzynastego, nie wiem, nie zrobią tego, nie zagrają, nie wystąpią publicznie przed kamerami czy coś w tym stylu. Zgodzisz się z czymś takim, czy nie?
Nie, myślę, że, że raczej większość ludzi nie jest przesądna i, i wszędzie trzynastego, trzynastego dnia każdego miesiąca musi wykonać jakąś, jakąś rzecz, jakąś sprawę załatwić, wyjść do sklepu choćby nawet, także trzynastego każdy musi żyć tak jak w każdym jednym dniu, więc tu myślę, że tu nie ma najmniejszego problemu akurat z tym trzynastym.
Mhm.
Z tym, że po prostu jedni, jeśli na przykład mają pecha, to właśnie, czy pecha akurat, nieszczęśliwy zbieg okoliczności, to wtedy właśnie zwalają i mówią, że to właśnie jest przez ten trzynasty, trzynasty dzień miesiąca.
Akurat się tak stało. <laughs> Mhm. Ja na przykład podziwiam lekarzy, którzy mają tysiące operacji, to są trzynaste zwykłe dnie, są to też piątki, trzynasty piątek maja, zdarzało się. Mają bardzo poważne operacje, w których mogą uratować życie człowieka, albo czasami no, nie uratować. Spotkałam właśnie na mieście mężczyznę, który miał dwie operacje robione trzynastego. Nie wiem, czy w piątek, czy nie, ale trzynastego. I trzecią operację też mu lekarze wyznaczyli na trzynastego. Ten pan był bardzo optymistycznie do tego nastawiony, pełen nadziei, uśmiechnięty. I właśnie pan powiedział, że on wierzy, że trzynasty może być każdym innym dniem, a dla niego trzynasty jest szczególnie ważny.
Oczywiście, a co mają na przykład powiedzieć ci, co się urodzili akurat trzynastego?
No właśnie, odnośnie urodzin. Ja dzisiaj <clears throat> chciałam pozdrowić Tutaj proszę z kamerą na mnie, na chwileczkę. E, chciałam złożyć życzenia pewnej mojej przyjaciółce, Kasi, wszystkiego najlepszego. Właśnie ma dzisiaj trzynastego urodziny i jest osobą bardzo szczęśliwą, ma fantastycznego chłopaka, rodziców, przyjaciół. I ona jest przykładem tego, że trzynastego też można być szczęśliwym. Właśnie.
Ja do tych życzeń oczywiście się przyłączam.
No oczywiście. Dobra, to teraz mi powiedz, co robisz na co dzień? Już bez tego pecha, już tak na spokojnie. <laughs>
Na co dzień organizuję imprezy sportowe, to jest moja pasja i zajęcie na codzienne. Oprócz tego zajmuję się też sprawami życia codziennego, w tym też właśnie rodziną, opiekowanie się dziećmi.
Mhm. Możesz się tu pozdrowić.
Oczywiście do której kamery mogę pozdrowić?
<laughs> Czekaj, do tej. <laughs>
Yy, serdeczne pozdrowienia dla dzieciaczków Sebusia i Liluni oraz oczywiście żony Mileny.
No właśnie, o żonie byś zapomniał, wiesz co?
No nie.
No ale no powiedz mi, jak wyglądają te twoje spotkania tam ze sportowcami? Powiedz mi, to są dzieci małe, czy tacy, wiesz, konkretni chłopi? <laughs>
Yy, akurat tych rozgrywkach, które ja organizuję, czyli halowa piłka nożna, tam bierze bardzo dużo ludzi, bo około siedemset, siedemset zawodników, więc to jest...
Mhm. Ale tak, przepraszam, u nas w Tarnowie, czy gdzieś w powiecie?
Nie, to jest Tarnowska Liga Futsalu, dokładnie tak się nazywa.
O proszę.
Tak, jest siedemset, siedemset zawodników grających i to jest bardzo zróżnicowane środowisko, ponieważ grają i młodzi chłopcy, którzy mają szesnaście lat, uczą się, a po drugiej stronie na przykład stają już starsi panowie, którzy mają skończone pięćdziesiąt lat i więcej i czasami ze synami czy tam z wnukami nawet przychodzą na mecze.
Mhm. A powiedz, <laughs> powiedz mi, czym się różni, różni właśnie ta piłka halowa od takiej zwykłej na boisku z zieloną trawką, z taką ładną zawsze wyszczyżoną?
Pokopać sobie w piłkę.
<laughs>
Oczywiście, no różnica na pierwszy rzut oka to widać, że to jest przede wszystkim oczywiście rozmiar boiska, yy, ilość zawodników, jest inna piłka do futsalu, yy, inne obuwie i zasady.
No trawka. <laughs> Tak na przykład. Nie takie koreczki tupiące, prawda?
Nie, tam są raczej bardziej przyczepne buty na, na takim kauczuku.
Powiedz mi, możemy do ciebie kiedyś, że tak brzydko powiem, wpaść z kamerą, zobaczyć, jak wygląda taki trening? Nie tylko tych właśnie młodszych, bardzo jestem ciekawa starszych osób. Nie chodzi mi o takie starsze osoby, tylko starsze troszeczkę ode mnie.
Jasne, zapraszam praktycznie cztery razy w ciągu tygodnia mamy te rozgrywki.
Mhm.
W poniedziałek jest pierwsza liga, także zapraszam na pierwszą ligę, gdzie są, gdzie jest zderzenie tej młodości i fantazji z rutyną, doświadczeniem, czyli młodość i...
O. Dobra. A powiedz mi jeszcze, jest jakiś chłopiec, chłopak, który chciałby zacząć dopiero grać.
Mhm.
Gdzie on może się zgłosić, żeby, nie wiem, ktoś go przeszkolił, sprawdził, czy w ogóle się nadaje do tego?
Generalnie może, może i tak, niech przyjdzie na ligę i niech się do mnie odezwie, a ja mu to wszystko już pokieruję tak.
Ale powiedz nam gdzie, no nie będziemy ci numeru telefonu dawać.
No ja dobrze, oczywiście. Zapraszam w każdy poniedziałek na Jaskółkę od dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej trzeciej. Tam są rozgrywki pierwszej ligi. Na pewno co tydzień jestem na tych, na tych rozgrywkach.
Dobra, super. Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę. Mam jeszcze dla Ciebie takie pytanie.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu.
Powiedz mi, czy mógłbyś na chwileczkę tam u nas w pokoju obok usiąść przy telefonie, gdyby ktoś miał jakieś pytanie do Ciebie?
Mhm.
Zadzwonić, zapytać, porozmawiać z fachowcem i dowiedzieć się co i jak.
Oczywiście.
Dobra, w takim bądź razie mój gość, Artur, jest dla Was dostępny pod telefonem. Możecie dzwonić, zapytać o wszystko, co chcecie. Oczywiście związane to jest ze sportem i z piłką nożną. I przypomnę, Artur ma żonę.
Tak jest. I dwójkę dzieci.
Poproszę tutaj... <laughs> Poproszę o chwileczkę przerwy.
Dziękuję, do widzenia.
Czekaj, czekaj, bo mi tu macha. Macha, że nie? Jeszcze nie. Musimy jeszcze trochę pogadać.
Okej.
Nie, w każdym bądź razie trzynasty jest trzynastym. Ja dzisiaj jestem tutaj. Póki co żyję cała i zdrowa. Nie połamałam się, do domu nie wiem jak dotrę. Ale nie, ja staram się nie być osobą przesądną. Aczkolwiek przyznam się szczerze, jak, jak na studentkę przystało, przedostatnią kartkę w indeksie mam zagiętą, żeby mnie ze szkoły nie wyrzucili. Tak, to jest przesąd.
To jest przesąd? Nie słyszałem o takim przesądzie.
Tak, i na pierwszym roku nie oprawia się indeksów. Mój też jest nieoprawiony. Tylko tyle jestem przesądna.
Ja też skończyłem akurat studia i do tej pory nie jest oprawiony. <laughs>
<laughs> Czyli bez różnicy. Czy ja mogę już prosić o chwileczkę przerwy?
Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie chce zmienić świat. Każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie.